Halo?
Witaj, Jusku. Potrzebuję wypożyczyć twoją lawetę, czy jest taka możliwość?
Oczywiście, laweta stoi tak jak zawsze na środku podwórka przygotowana do jazdy.
No dobra, to ja zaraz będę.
Jak coś, kluczyki są w środku, mnie i tak nie ma w domu, to nie porozmawiamy. A co ciekawego będziesz przewoził?
A no rozrzutnik sprzedałem i chcę go od razu zawieźć, żeby nie było tak jak z Zetorem, że tyle czasu minęło, a on dalej u nas stoi.
No powiem ci, że przydałoby się już go zawieźć, bo on stoi i się marnuje, a już by w polu popracował.
To nie wiem, któregoś dnia trzeba się spotkać i może razem pojechać i go sprzedać, co?
Tylko kiedy? Ja teraz zajęty, roboty mam sporo i nie mam zbytnio kiedy, ale to wiesz. Ja może dam ci znać, kiedy mi pasuje, no albo w ostateczności pojedziesz po prostu sam i tyle.
No to zobaczymy, dobra, to ja ci już nie przeszkadzam. Jadę do ciebie po tą lawetę.
No dobra, cześć.
Cześć. Witam was, widzowie. Właśnie przyjechałem do Józka po lawetę, bo plan na dzisiejszy dzień jest taki, pojechać do Szpakowa, żeby sprzedać działkę, która już czeka na kupca sporo czasu, oraz żeby sprzedać rozrzutnik. Dzisiaj nie planuję niczego przywozić na gospodarstwo, bo na tą lawetę to już mało który sprzęt się mieści. Jedyne co wchodzi to moje stare maszyny, które chcę sprzedać. Ale jak chcę co skupić, no to niestety muszę już wynajmować tą dużą lawetę. Głupio zrobiłem, że do rozrzutnika nadstawki dokupiłem. Nad tym jakoś nie pomyślałem, bo musiałem pojechać kawał drogi, żeby je kupić, potem ten kawał drogi, żeby wrócić. Na dodatek tysiak poszedł na nadstawki i to wszystko po to, żeby raz nawieść pola. No ale nie wiem, co ja sobie myślałem, że co, nagle zacznie on być szybszy czy coś. Nie wiem, no bo jak założyłem te nadstawki, to one mi dały tylko trochę pojemności, a rozrzut i prędkość, z jaką nim mogłem jechać, zostały. No ale już został sprzedany. Nowy rozrzutnik już mam na oku. Nie kupię go dzisiaj, ale prędzej czy później będzie mój. Muszę sobie poumawiać jakoś ze wszystkimi, tak żeby jednego dnia pojechać, zawieźć Zetora, przywieźć rozrzutnik, potem pojechać po coś jeszcze, ale bym się wygadał. No dobra, nieważne. Tak stanę, jak załaduję rozrzutnik, to od razu gaz w podłogę i jazda do Szpakowa. Szybko rozkładam najazdy, wrzucam rozrzutnik i uciekam. Pewnie szybko to się nie uda, bo ten rozrzutnik jest dwuosiowy. No i będą pewnie jaja z wcofaniem nim na lawetę. A no i ciekawe, czy on w ogóle na długość wejdzie. Ale tego wszystkiego zaraz się dowiemy. Już wsiadam do 30 i patrzymy. Ale to jest maszyna. No powiem wam. Często mnie pytacie, kiedy odkupię Władka. Ale powiem wam, że nie wiem, czy jest sens. No bo on u mnie to będzie tylko stał gdzieś w stodole i tyle. No bo nim to za dużo nie porobię. A od takich małych rzeczy to jest ten Ursus, który jest bardzo zwinny i jest silniejszy od Władka. Jakbym był bardzo bogaty, to kupiłbym Władka i postawił go w takim szklanym pomieszczeniu na obrotowej podłodze przed moim domem. Ale mnie na takie coś nie stać, więc póki Władek jest u Kazika, niech u niego zostanie i mu tam służy.
W ostateczności jak on już będzie się chciał go pozbyć, to wtedy go kupię i będę myślał, jak rozwiązać tą sprawę. Ale no na razie nie planuję kupować Władka. Kazik też na razie nie planuje go sprzedawać i mam nadzieję, że taki stan potrwa bardzo długo. Dobra, koniec opowiadania, bo muszę się skupić na wcofaniu. Oj, tu po samej krawędzi idzie, a jak z drugiej strony? A z drugiej strony też nieciekawie. Muszę zjechać i jeszcze raz próbować wcofać. No samemu to nie jest łatwe zadanie. O, teraz powinno się udać. No i się zesrało, a nie udało. Trzeba zobaczyć, jak to wygląda. Jeszcze sporo miejsca mam, spokojnie mogę cofać. Dobra, powinno wystarczyć, bo zaraz do kabiny wcofam. Idealnie się wszystko mieści, no i super. Pasami rozrzutnik spięty. No to zabieram 30, składam na jazdy i w drogę. O, Adam przyjechał. No w końcu udało się go przyspieszyć i nie robi już cały dzień w kurniku.
Siema, co wyjeżdżasz?
Siema, no jadę sprzedać rozrzutnik. A ty wiesz, co masz dzisiaj robić, nie?
No wiem, leżeć i pachnieć, a to czym ty planujesz nawozić nowe pola, które kupisz?
Nie leżeć, tylko orać pola masz. No i jak zostanie ci czasu, a pewnie zostanie, to masz jeszcze zgrabić i sprasować trawę. I dobrze, jakbyś jeszcze ją zwiózł.
Ta i co może frytki i kola do tego?
Nie akurat to już sobie kupię w trasie, ale do frytek to dobrze, że mi przypomniałeś, bo muszę wykonać jeden telefon, jak będę w trasie. A no co do rozrzutnika, to pomyślałem, że po co rozrzutnik, jak mam ciebie, podpinamy dwie przyczepy pod 14. Daję dobie widły, ty stajesz na przyczepie i jazda będziesz rozrzucał. Za jednym przejazdem naładuję tak z 10 ton, to zawsze mniej jazdy do kurnika i z powrotem.
Super pomysł, to weź jeszcze sprzedaj wszystkie tury. To twoją mordą będę nakładał na te przyczepy. A no i ogólnie sprzedaj wszystkie ciągniki. To zapniemy tobie szelki, do szelek pług i będziesz ciągał.
A ty nie za mądry przypadkiem jesteś?
Nie, skądże, no jak szukamy oszczędności i efektywności, to jak mam pomysł, to proponuję.
No dobra, to skoro wiesz, co masz robić, to rób. Masz 14, to oranie w godzinę maksymalnie w dwie skończysz, trochę gorzej z trawą, ale dasz radę. A no i pamiętaj o nagrywaniu.
Tylko tam nic ciekawego się nie będzie działo. Cały dzień będę orał, to co ty chcesz ich pousypiać?
Nie będziesz cały dzień orał tylko 2 godziny. Pole tutaj obok stodoły masz zaorane, pod lasem tutaj to małe też no. I w sąsiedniej wiosce tak samo, to tylko zostały ci obok Marka, za płotem, za laskiem, no i pod lasem.
Dobra, idę szybko do domu, przebiorę się z tych śmierdzących ubrań, coś zjem i zobaczymy, co się uda zrobić.
Dobra, to elo. No to w drogę. Wydaje mi się, że wszystko, czego potrzebuję, mam. Najważniejsze, abym miał rozrzutnik. Dawno mnie w Szpakowie nie było. Ciekawe, czy coś tam się zmieniło, czy dalej stara bieda. Nie wiem, czy wam o tym wspominałem. No ale dzisiaj jadę sprzedać ten rozrzutnik i działkę w lesie. I na razie nic nie planuję kupować, bo zbieram pieniądze na zakup pól. Mam umówionych trzech sprzedawców. Jedna ta pani, od której kupiłem 30. Drugi sprzedawca to pan, od którego kupiłem MTZ-a i któremu zawoziłem ul, a trzeci sprzedający to jest pan, którego nie znacie i nie poznacie. On, jak mi opowiadał, to ma sporo pól i to takich ciekawych, ale pokazywać się nie chce, bo się boi, że ktoś go rozpozna i okradnie. Ja go rozumiem, więc pewnie nie będzie pokazane, jak od niego kupuję, tylko na sam koniec oprowadzę was po polach. Tylko się zastanawiam, czy te pieniądze, które mam, mi wystarczą. No planuję ostro negocjować. Tyle czasu się z nimi ugadywałem. I może nie szukali nikogo innego, tylko czekali na mnie. Ciekawe, fajnie by było jakoś dobrze te pola kupić i żeby jeszcze zostało mi na rozrzutnik. No jutro będzie ten dzień, w którym spotkam się z dwoma, albo i trzeba sprzedawcami, od samego rana będę rozmawiał na temat pół. No i w sumie to ja nawet nie wiem, jak one wyglądają, gdzie są i czy poprzedni rolnik zostawił rżysko, czy może był tak dobry, że je nawiózł i zaorał. No jutro wszystko się okaże. Najgorzej będzie, jak będzie rżysko, no bo od razu będę musiał kupić rozrzutnik. Albo w ostateczności od kogoś go wypożyczę. Zobaczymy. No powiem wam, że jutrzejszego dnia to się nie mogę doczekać. Kilka hektarów mi dojdzie i znowu powoli zacznie się rozwój. A w sumie ja mam chyba jeszcze palety z sałatą i mam też kilka palet jajek, więc może jakbym dzisiaj wrócił tak o 17, to bym jeszcze pojechał je sprzedać, a jak nie, to jutro z samego rana to zrobię. Tylko że w sumie pieniędzy za jajka i tak od razu nie dostanę. No i tu zaczyna się kolejny problem. A dobra tam, co ja się przejmuję, najwyżej będę za pola płacił w ratach i tyle. No nic, to ja jadę dalej, jak będę miał coś ciekawego do powiedzenia, to się odezwę, a jak nie, to nie. Witam, gdzie robimy rozładunek?
Cześć, wjedź tutaj tyłem i na podwórku się zdejmie ten rozrzutnik.
No dobra. Poczekaj, ja jestem ważniejszy. Co za dziad, wziął i przejechał za mną. Całkiem szeroka brama tutaj, to bym się ciężarówką zmieścił.
Jak tak stanę, to powinno być dobrze. Tak może być.
Niech tak zostanie, to ja idę po traktor.
Dobra, to ja rozkładam lawetę.
Może wejdziesz na kawę?
Nie dzięki, zanim do ciebie przyjechałem, to zadzwoniłem do klienta, co chce kupić działkę w lesie. I on mówił, że ma niedaleko i zaraz będzie tam na mnie czekał. Więc on już tam pewnie jest i muszę do niego szybko jechać. Ale może innym razem coś ode mnie kupisz i wtedy chętnie się czegoś napiję.
No dobra, to dzięki za przywiezienie rozrzutnika i szerokiej drogi życzę.
Dzięki, cześć. Dobra widzowie, rozrzutnik sprzedany, teraz czas na las, no i będzie sukces. Standardowo chłopaki coś tu robią, no jakiś nieszczęśliwy ten transformator w tym miejscu jest, ciągle go naprawiają, albo tylko udają, że coś robią. Witaj, jak życie?
Może być, a co się stało, że do mnie przyjechałeś?
Nic się nie stało, byłem w pobliżu, bo działkę sprzedawałem, no i postanowiłem, że zajadę, zapytam jak życie. A no i jak dobrze pamiętam, kiedyś miałeś kombajn do ziemniaków Anna. Masz go dalej?
No mam, stoi i się niszczy, bo nikt nie chce go kupić.
A to dlaczego? Co, jakiś uszkodzony jest, czy jak?
No co ty, wszystko sprawne, picuś glancuś, ale po prostu nikt go nie chce.
To może za mało się starasz, nie reklamujesz go czy coś?
E tam, jak się ma sprzedać, to się sprzeda.
To choć może go sobie obejrzę. Chyba ostatnio jak byłem, to już mi go chciałeś wcisnąć i go oglądałem, ale chętnie jeszcze raz go sprawdzę i może bym kupił.
No to chodź.
No i stoi dosłownie w tym samym miejscu, tylko ten kombajn strasznie wysoki, gdzie ja bym go trzymał.
U mnie stoi pod chmurką i ma się dobrze.
No to niech postoi jeszcze z 5 lat. I ciekawe, czy będzie dalej dobrze. Zobacz, jaki on brudny. No tak, to nie może być. No to ja się nie dziwię, że ci się nie sprzedał.
To tylko lekki kurz, trochę wody i będzie lśnił.
Ile ty sobie za niego wołasz?
Jak dla ciebie to za 13 700 mogę ci go sprzedać.
Jak dla mnie 13 700, a jak dla obcego to 12.
Nie no co ty, od obcego to 15 bym chciał.
No dobra, ty no to jak mi go za 13 500 oddasz, to wezmę, tylko to nie dzisiaj, bo potrzebuję na razie pieniędzy, ale tak za jakiś tydzień, może dwa. Bym przyjechał normalną lawetą i to zabrał.
No dobra, to niech na razie tak będzie. Nie będę jej sprzedawał, zostawiam ją dla ciebie. A co ty takiego robisz, że pieniędzy potrzebujesz?
Pola chcę kupić i nie wiem, czy mi wystarczy pieniędzy.
Ty to w razie czego jakby coś ci brakowało, to daj znać, ja ci przeleję kilka tysięcy.
Dzięki za propozycję, ale mam nadzieję, że nie będę musiał skorzystać.
No spoko. Ale ja tylko ci mówię, mam pieniądze. I w razie czego daj znać. Ja dużych odsetek nie wezmę, tylko kilka procent. To wiesz, dogadamy się?
Kilka procent mówisz, ale to bliżej 50 czy 5.
Bliżej 100, nie no żartuję, nic nie chcę, ale mam jeszcze jedną sprawę.
No słucham?
No bo mam kilka maszyn, które przydałoby się sprzedać. Stoją już u mnie trochę czasu i może byś o nich wspomniał i ktoś się trafi, kto byłby czymś zainteresowany i by coś ode mnie zabrał.
No mogę wspomnieć. No to tak ten kultywator jest do zabrania, ten rozrzutnik też. Ten kultywator i przyczepa samozbierająca tak samo.
I tamten pług i brony. Jak ktoś coś chce, to ma sobie do ciebie przyjechać. Czy ma mi dać w komentarzu, czy jak chcesz to zrobić?
A nie wiem, a ty jak to robisz?
No ja to robię tak, że mówię na filmie, że jak ktoś jest czymś zainteresowany, to żeby składał propozycję w komentarzu, co i za ile może kupić i ja potem się do niego odzywam.
To zróbmy tak samo, ja będę czytał komentarze i najwyżej odpowiadał, jak ktoś będzie o coś pytał.
No dobra, to widzowie, jak ktoś jest czymś zainteresowany, to proszę pisać w komentarzu, a Antoni będzie wam odpowiadał na co tylko będziecie chcieli. A jak tam ma się 40?
Dobrze, głównie stoi. Raz na jakiś czas tylko się nią przejadę i tyle, ale swoje już ten ciągnik przejeździł, wiec teraz niech odpoczywa.
No niech odpoczywa. U mnie też trochę popracował, no fajny traktor.
Ty tak stoimy, a ja nie zapytałem, może wejdziesz na jakąś kawę czy herbatę.
No jak już proponujesz, to mogę wejść i się napić czegoś na pobudzenie przed trasą powrotną. Popiłem, pojadłem i wracam do domu. Plan był taki, żeby jeszcze pojechać sprzedać palety. Ale mamy 17, a ja dopiero wyjeżdżam, więc będę dopiero w domu o 20, jak nie później. Dlatego z mojego planu nici, ale przynajmniej sprzedałem rozrzutnik i działkę w lesie, no i prawie kupiłem kombajn do ziemniaków, więc jest dobrze, a no i w razie czego dogadałem pożyczkę od Antoniego, więc jest spoko. No dobra, ja wracam, a z wami się żegnam. Dzięki za oglądanie, jak się spodobało, to napiszcie w komentarzu, co możecie napisać? O dobra, wiem, Amba Fatima było i nima. Cześć!